Wjeżdżamy do Sulejmanii.
Tower job. This tower piano.
Jest? O. Something like in Dubai.
Yeah.
Według Google Maps jeszcze nie jesteśmy nawet w mieście.
Ale się od 5 50 km.
A przejechaliśmy już jakieś 5, 5 do 7 kilometrów. Miasto jest ogromne. W przeciągu krótkiego czasu nieźle się zmieniło. Coraz więcej wieżowców.
Niektóre świeżo budowane.
Jakieś 12. Z czego z 7 jest budowanych cały czas. Parę kilometrów wcześniej zostaliśmy zatrzymani na checkpoincie. Oczywiście kontrola paszportowa.
Weź zdjęcie, weź na Google sfilmuj. To będę włączył.